Kibicujesz?
Wiesz, muszę ci powiedzieć, że podoba mi się to, co widzę w Nowym Jorku. Jak zwykle mamy mocną drużynę. Na zachodzie z kolei lubię San Francisco, ale mam też słabość do Los Angeles.
A więc w finale widzimy Nowy Jork, Chicago, a może nawet Los Angeles. Wiecie już, jak obstawiać u Bookmachera. A już całkiem serio ciekawy sezon przed nami. Dzięki chłopaki za pomoc. To wszystko w sporcie. Wracamy do studia.
Dziękuję panowie, ale to nie wszystko, co przygotowaliśmy. Teraz...
U kolejnych trzech pracowników w siedzibie przy Times Square zdiagnozowano
Crynet, nowojorscy pionierzy biotechnologiczni, zaprzeczają doniesieniom o wycieku z jednej z jednostek badawczych. Przedstawiciele konsorcjum.
Jak dotąd mamy sto dwadzieścia siedem przypadków potwierdzonych laboratoryjnie, no ale z uwagi na prędkość...
Wszystkie drogi zostały zablokowane po próbie przejęcia przez...
Cena benzyny przekroczy dwadzieścia dolarów.
Musimy zaufać naszym jednostkom bezpieczeństwa publicznego.
Brak wsparcia ze strony wojska.
Ruchy, ruchy, ruchy!
O tak, porywający ten film. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jest z tej strony MultiGamingPolska, a to jest Let's Play Crysis dwa. Gra sprzed roku w... została stworzona przez niemieckie studio Crytek, a wydana przez Electronic Arts. No, bez zbędnego pierdzielenia, ja się już zamykam. Oglądamy to, co tutaj się dzieje na ekranie.
Przyjąłem. Potwierdzam południe jeden. Eee, Miecznik trzy. Czy widać jakieś mm, działania w pobliżu twojej pozycji?
Nie, brak tu jakiejkolwiek aktywności. Okolica jest całkowicie opuszczona.
Widzisz, dupa mi ścierpła.
Czekać, póki nie dostaniemy rozkazu, żeby zrobić rozpierduchę. Bez marudzenia.
Folsom, tam nie ma żadnych wrogów. Mówię ci przecież, to tylko jakiś kataklizm. Ebola czy inne chujstwo. Prawda, Alcatraz?
Alcatraz nie jest dziś zbyt rozmowny. Wbrew powszechnej opinii woda nie wpływa pozytywnie na zdrowie. Co nie Al?
Co ty pierdolisz, gościu?
Daj chociaż jakiś znak, że żyje.
Aha, mam ruszyć łbem. O.
No i cacy.
Czat.
Przecież to bzdura. Angażują cały zwiad przy skażeniu biologicznym? Musi tu być wróg. Mówię wam. Mam przeczucie.
Co ty, kuźwa, medium jesteś?
Słuchajcie, Marines, właśnie otrzymaliśmy rozkazy.
Dobra. Akcja. Raz, raz, raz.
Przygotować broń i zakładać sprzęt do nurkowania. Mamy dziesięć minut.
Wow.
Mówiłem. Nie wyskakuje się na ebole z M szesnaście.
Tak, ty byś wyskoczył.
Stary, słyszałem w ogóle, że to inwazja obcych.
Muzyka rodem z Mission Impossible.
Ta, jasne. Nielegalnych obcych.
Eee.
Co to było do chuja?
O kurwa!
Dalej! Wycofać się!
Spierdalamy, ty!
Opuścić statek, powtarzam, opuścić statek.
Szybciej!
Krytyczne uszkodzenie kadłuba. Kontrola, dostaliśmy.
O kurwa!
Powtarzam, dostaliśmy. Opuścić statek.
Ała! Mój łeb. O kuźwa, mać, co tu się dzieje, ty? Wow. Nie żeby coś, ale tu się coś jara. Na chuj mam kucać.
Zalało włas! Trzeba nurkować! Zablokował się!
No już, idę, idę. Sorry, gościu, chyba popuściłem. E, a ja to co? Go, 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 go! Ja mam pływać? O kuźwa. Ale płynę. Ty, ty uprzedzaj, zanim popuścisz, gościu. Wow, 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 wow. Ale jazda. Widzę światełka. Światełka. Wow. Ale jebło. Grafika świetna. Przynajmniej na razie, chociaż nic nie widzę.
Tino! Nie przeżył, stary. Ostatni wyszedł Alcatraz. Co się stało z jej kurwa?
O, Statua Wolności.
Nie dotykaj jej!
Hej! Wygląda na to, że pani wolność nieźle oberwała.
Faktycznie, nie ma nóg.
Ale nadal stoi, uparta suk.
Bo w dupę, ty. Ktoś piernął?
Co do cholery?
A nie, to spod wody. O kur... Aha. Spierdalać, ty. O, w dupsko.
No i padłem. No, to by, to by było na tyle. Kończymy tę serię. Yy, zacząłem nagrywanie jakieś sześć minut. Nie, jeszcze chwilę. Odcinki nie będą długie, takie po piętnaście, no do dwudziestu minut. O stary, jaki Robocop. Wow.
Gdzie jest wsparcie? Gdzie jest łódź? Jebane cepidy wszystkich was załatwiły? Niemożliwe! Guld na nas liczy. Alcatraz? Tak ci mówią. Alcatraz. Przeznaczenie to wredny skurwiel, co? Teraz wszystko na twojej głowie, synu.
Wow. Gadałem z kosmitą. Wow. Ale psychodela. Ja idę? Nie, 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 nie. Jak Iron Man! Iron Man miał coś takiego. Że mógł sobie wszystko... O kur... Jaki wariat! Ale czad. Grafika oszałamiająca. Łożesz.
Włączono maskowanie.
Czy ja właśnie przeczytałem, że twórcą muzyki jest Hans Zimmer? Dla niewiedzących stworzył muzykę do takich filmów jak yy, Kod Leonarda da Vinci, Anioły i Demony, chyba, bo nie jestem pewny, i e, Piraci z Karaibów. To z tych najsławniejszych. Nie no, to intro jest zajebiste. No dobra, to będzie chyba na tyle. A może jeszcze nie? Może jeszcze chwilkę. W sumie jest czternaście po, zacząłem nagrywać. Właśnie nie pamiętam, trzy czy cztery. Załóżmy, że trzy, to teraz jeszcze tak ze trzy minutki. Do osiemnastu. No. <clears throat> Szybciej. Z łaski swojej. O. What the? To ja już mogę chodzić? Nie. Jeszcze nie. U, biedaczek. Mm, zaraz go zjedzą robaczki.
Alcatraz to wszystko, co mogę zrobić. Więcej nie dam rady. W tobie cała nadzieja. Ostatnia szansa Goulda. Ostatnia szansa dla wszystkich. Jestem już trupem. Mój czas się skończył. Jestem skażony, ale ty możesz to wszystko skończyć.
Witaj w przyszłości, synu. Witaj na wojnie. No tak, ostatnie życzenie. To tak łatwo mnie nie wypuści. Symbioza. Trzeba przerwać połączenie. Dałem ci kombinezon. Dałem ci swoje życie. Obiecaj mi. Znajdź Goulda. To najważniejsza sprawa. Ty jesteś naszą nadzieją. Mówili na mnie prorok. Zapamiętaj.
Sympatyczny koleś, a strzelił sobie w łeb. No dobra, ale zanim pójdziemy dalej, to ja już będę kończył ten materiał. Wiem, że nie pokazałem dużo z rozgrywki samej, ale to na pewno będzie w następnym odcinku. O, przy was jeszcze otworzę kłódeczkę. I trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że niedługo. To chyba tyle. Do usłyszenia. Cześć.